Jak corocznie od trzech lat kontynuację mamy trzecich Ogólnopolskich Dni Motocyklowych i na placu oczywiście rozstawiliśmy scenę.
Meble już połamałem.
Silnik mamy, ale deszcz padał i po prostu zostawiliśmy go w garażu. Wzięliśmy sobie rowerki, a teraz żałujemy.
Przyjechaliśmy tutaj obejrzeć wjazd motocyklistów na Jasną Górę. Mają dzisiaj swoje święto, zlot ogólnopolski, a tutaj mamy członka zespołu Be Good, który dzisiaj zagrał dla motocyklistów na ich wjazd do miasta.
Ja mogę powiedzieć, że ogólnie świetnie było. Ludzi to przyszło od groma. Motorów jest też świetnych bardzo dużo.
Są fajne nagrody do wygrania, wybór najfajniejszego motocykla, najfajniejszej trojki. Mamy tutaj wystawę ciężarówek i pokaz aerografów.
Dużo pięknych motocykli można dzisiaj zobaczyć, od chopperów po ścigacze.
No świetne są, naprawdę. Co prawda tak bardzo nie jesteśmy zaawansowani, ale jest na co popatrzeć, no. Także nie możemy się oderwać i pojechać do domu. <laughs> Jeździmy tam i z powrotem i coraz to fajniejsze są motorki.
Podziwiamy, naprawdę niektórzy mają sprzęt taki bogaty, że przyjemnie patrzeć. Nie widać, że to jest bogate hobby. No.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla Ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.